Złoty podział, boska proporcja, ciąg Fibonacciego, który pojawia się w liczbie stopni teatru greckiego, okrąg wycięty w sześciu krzyżach chrześcijańskiego, który znajdujemy na celtyckim kotle lub w wiejskich. Górna komora piramidy o wymiarach podwójnego kwadratu. Wszystko to przypomina nam pracę Howarda Crowhursta na temat megalitów i świętej geometrii dla starożytnych. Przekątna potrójnego kwadratu może być postrzegana jako przeciwprostokątna trójkąta prostokątnego. W większości przypadków przeciwprostokątna nie jest liczbą całkowitą, jej wartość tutaj wynosi 3 i 162 277 milionowych, jest to liczba niewymierna z nieskończoną liczbą miejsc po przecinku. Ale na szczęście ta wartość odpowiada pierwiastkowi kwadratowemu z 10. Słynny trójkąt pitagorejski 3, 4, 5 jest jednym z rzadkich trójkątów prostokątnych, których trzy boki są liczbami całkowitymi. 3, 4, 5, kolejne liczby, idealnie. Powierzchnia trójkąta wynosi 6 metrów kwadratowych. Jego obwód wynosi 12. 3, 4, 5, 6, 12. Zaskakujące jest to, że kąt potrójnego kwadratu na niebiesko jest połową kąta trójkąta 3, 4, 5. Złoty podział. Ciąg liczb całkowitych otrzymujemy przez dodanie jednego do poprzedniej liczby, 2 plus 1 równa się 3, 3 plus 1 równa się 4 i tak dalej. Na razie jest łatwo. Ciąg Fibonacciego otrzymujemy przez dodanie dwóch poprzedzających liczb ciągu, 3 plus 2 równa się 5, 5 plus 3 równa się 8, 8 plus 5 równa się 13, 13 plus 8 równa się 21 i tak dalej. Lista Fibonacciego to 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21, 34. Dzieląc liczbę w ciągu przez poprzednią, otrzymujemy przybliżenie złotego podziału. Im większe liczby, tym większa precyzja. 233 do 144 równa się 1 i 618 tysięcznych. Dzieląc liczbę w ciągu przez drugą poprzedzającą otrzymujemy 2 i 618 tysięcznych. Dzieląc liczbę przez następną otrzymujemy 0 i 618 tysięcznych. I dlatego ten numer jest unikalny. Kwadrat złotej liczby jest równy złotej liczbie plus 1.
Odwrotność złotej liczby jest równa złotej liczbie minus 1. Proporcja między segmentem A a segmentem B jest taka sama jak między A a całością. Widzieliśmy, że przeciwprostokątna potrójnego kwadratu ma pierwiastek 10, podwójny kwadrat ma przeciwprostokątną o wartości pierwiastka 5, czyli 2 i 236 tysięcznych. Kolejna niespodzianka, złoty podział plus jego odwrotność równa się pierwiastek z 5 lub 2 i 236 tysięcznych, czyli przekątna kwadratu podwójnego. Podwójny kwadrat jest powiązany ze złotym podziałem. Obwód trójkąta wpisanego w podwójny kwadrat wynosi 5 i 236 tysięcznych. Okrąg o promieniu jednego ma obwód 3 i 1416 dziesięciotysięcznych, czyli pi. Jeśli podzielimy okrąg na 6, odległość łuku w kolorze czerwonym wynosi 0,5236 dziesięciotysięcznych, reszta koła w kolorze niebieskim równa się 2 i 618 tysięcznych. Okrąg podzielony na 6 ma związek ze złotym podziałem i podwójnym kwadratem. Egipski łokieć, który służył jako miara Wielkiej Piramidy, ma 52,36 cm. Górna komora Wielkiej Piramidy to podwójny kwadrat. Zaskakujące jest to, że kwadrat złotego podziału 2 i 618 tysięcznych znajduje się w odległości między Wawelem a świątynią Salomona w Jerozolimie. Zgodnie z tradycją hinduską na Wawelu mieściłby się jeden z siedmiu czakr ziemskich, czyli punkt siły magnetycznej o mocy regenerującej dzięki kamieniowi znajdującemu się na wzgórzu wawelskim. Dokładna lokalizacja odpowiadałaby starożytnemu romańskiemu kościołowi święty Geriona z XI wieku, zniszczonemu w XVI wieku. Jedna z sześciu innych czakr ziemskich zostałaby znaleziona w Jerozolimie, na skale, na której wcześniej znajdowała się świątynia Salomona, którego Święty Świętych został umieszczony na kamieniu węgie. To znaczy w judaizmie punkt styku nieba i ziemi. Pomieszczenia świątyni opisane są w tekstach jako kwadratowe moduły, oulam, przedsionek i hekal, pałac jako podwójne kwadraty. Historyk Asher Kaufman umieszcza świątynię na czerwono na północ od kopuły na skale pod kopułą tablic, nawiązując do tablic praw. W Google Earth wskazuje miejsce na Wawelu, gdzie byłaby czakra. I kreślimy linię 2400 km w kierunku Jerozolimy i wskazujemy na kopułę tablic, którą można się domyślać tutaj na północ od esplanady meczetów.
Druga odległość podana przez Google Earth uwzględnia płaskorzeźby. Możemy również znać ten pomiar w calach, stopach, yardach, milach i tym podobne. Przyjrzymy się pomiarowi w yardach. Ta odległość 2 618 033 yardów jest wielokrotnością złotego podziału do kwadratu z dokładnością do 6 miejsc po przecinku. Te dwa bardzo precyzyjne punkty na kuli ziemskiej opisane w tradycji hinduskiej jako czakry ziemskie, te dwa święte miejsca dla kilku religii, są odległe o wielokrotność złotej liczby do kwadratu.